Siemanko wszystkim, ja jestem Silvus, witam was w kolejnym odcinku z serii Diablo dwa Lord of Destruction. Tak jest, dzisiaj już chyba przejdziemy cały akt. Mam chociaż taką nadzieję, bo chcę już dojść do Mefista. Dokładnie. Chcę i chcę! Tak! Poziom trzeci, zabij Mefista! Wow! Naprawdę. Od razu tutaj przejście do Mefisto. Mam się czego obawiać. Pan krwi. Jakie ciosy może mieć Mefisto? Ja się obawiam, że same najlepsze. Ale czy tak będzie? Dobra. Tak więc wszystkie mikstury. No może nie wszystkie. Bierzemy. No i co? Skrytka. Serce bije mi jak szalone. Chodź w pojedynkę. No, powaga. Powaga, bardzo łatwo jak na razie.
Witaj.
Im idzie. Bardzo. Ale to bardzo łatwo. Siła, zręczność, obrona. O mnie to co? Potężny ogień nie zniszczy. Że nie wierzę, że tak... Czekajcie, ja za chwilę do was wracam. Okej, witam po krótkiej przerwie. Niestety dzwonił do mnie telefon. Tak.
Dzięki.
Dzwonił do mnie. Czekajcie, bo to jest niemożliwe, żeby tutaj cokolwiek zrobić.
Witam. Dobrego dnia.
No dobrego, dobrego! Tyle sobie teraz wypełniłem tych miksturek. Dobra. Tym razem go zabijemy na bank. Nie no.
Dobra, dead. Bez jakiegoś większego problemu, tylko te hydry mnie rozbrajają. Dobra. Podwójny topór. Drugi miecz też możemy wziąć.
Jestem przeciążony.
Znowuż.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Ja, to będzie ciężki bój.
Witaj.
Ale kto ci przerwie bój? Tego skaratuj. Dobra, to sprzedajemy. Ja, ja się nawet nie kwapię podejść do niego. Taka prawda. No to co? No to lecimy znowu. Na niego. Bez mojego towarzysza. Bez kitu kasa.
W czym mogę ci pomóc?
Kasa musi być. Ech, troszeczkę się boję. Chociaż Mefisto będzie sam. Wiecie, bez kitu. Mikstura wzmocnienia może się przydać. Dobra. Jest tu jeszcze członek rady. Jeszcze wy. No nie wierzę! No chodźcie tu! Dobra, idziemy po ciebie. Ja, jeśli to tak będzie, będzie, no to naprawdę.
Miłego dnia życzę.
Naprawdę, ja się za bardzo daję. A mi się trzęsie ręka jak szalona, naprawdę. Ale kurczę, co oni tak łatwo go dają?
Witaj.
Czemu on nie może stanąć w odległości i nawalać? Mógłbym podekspić dwa poziomy i dać do żywotności, no ale cóż. Dobra, tym razem już mnie nie pokonasz. Ty też. Klejnot. Nie masz szans ze mną, Mefisto. Za dużo trenowałem. A gdzie jest ten członek rady? Bo mnie już zaczyna wkurzać. On mi może przynieść naprawdę... Naprawdę on może mi narobić problemów. Nieważne, wbijam znowu do doków Kurast.
Dobrze cię widzieć.
I tym razem...
Dobrego dnia.
Tym razem sobie znowu nakupię. Tak.
szesnaście do skuteczności ataku. Słabe! Dobra. Zostawiamy kasę. Ja coraz mniej mam. Trzęsie mi się łapa jak szalona. Zamroziłeś! Gdzie jest ten cwaniak? Jest! Eee, idzie spoko. Eee, z takim Mefistem walczyć. Dajcie spokój. Dobra, Deda. Bez żadnego problemu Mefisto. Deda! A ja mogę się cieszyć, że jestem w czwartym akcie po raz pierwszy. <laughs> Jaki lód!
Nie mogę nieść nic więcej.
Nawet kamienia duszy nie mogę udźwignąć. No nieważne, pokonałem go.
Widzę, że zasługujesz na nasze zaufanie. Ale Diablo do...
Dobra, z twoim gadaniem dużo, dużo nie zdziałamy.
Miłego dnia życzę.
Tak!
Czołem!
Czołem, kluski z rosołem! Bojowy młot! Dwa do świętych wstrząs, dwa do koncentracji, trafienie zmusza potwora do ucieczki, ale... Żądło Armagedonu, ale dla mnie to... Sześć punktów życia. Katana. To jest pieczęć katana. Tak. O, kazamat nienawiści. Zadanie wykonane. A, spenetrujmy to. Ale poszło łatwo, ja, ale z Diablo. Z Diablo to będzie najtrudniej. Dobra, zabijmy chociażby jednego, nie, nie rzucajmy się byle jak. Dobra, on już nam nic nie zrobił. Dobra, ty se strzelaj, ja tu grabię.
Jestem przeciążony.
No dobra, tego już sobie oszczędzę.
Dzięki.
A mogłem wrzucić do pasa, ale nieważne. Kto to? Kto to kto? Wow! Mafer z smoku ręki! Wyjątkowa szybkość. Ale on uderza w taki zabójczy sposób, że... Topaz! O, taki zwykły topaz. Widać, że można było tu przyjść na kilka sposobów. Ale jest portal! Dobra, jeszcze pan krwi. Ja zabiłem Mefista. No to ten odcinek na pewno będzie się nazywać Mefisto. No i co? To już jest koniec. Koniec trzeciego aktu. Najbardziej pokręconego aktu w historii. No jest moc. Jest most. Proszę włożyć płytę z filmami z gry. Hm. Nie chce mi się. Anuluj. Nie chcemy oglądać filmów z gry. Tak zwanej. No i wkraczam do fortecy Pandemonium. Ten akt niby jest krótki, ale najcięższy ze wszystkich, uwierzcie mi.
Witam. Nadszedł czas, by zniszczyć kamień duszy Mefista. Zabierz go do piekielnej kuźni. Tam umieścisz go na kowadle i uderzysz w niego z całej siły młotem. To powinno na zawsze zapobiec odradzaniu się Mefista.
Okej. Okay. Zadanie mamy takie, to jest już drugie. Zabierz kamień duszy Mefista do piekielnej kuźni. Tam mamy Tyraela, ale niech sam sobie do mnie podejdzie, bo ja nie mam siły. Yy, miksturki pełnego wzmocnienia. Serce mi waliło jak młotem, jednakże się, się opanowałem. Bo jak żeby się nie opanować, no dajcie żyć. A to jest Berserkera. Dobra, Dekardzie.
Dobry wieczór.
No i tutaj mamy dwóch takich, Jamelia i Halbu. Dokładnie tak.
Czego ci potrzeba?
Z Halbu nie można ani porozmawiać, z Hamelią to samo.
Witaj.
I właśnie to jest to, że ten akt jest trochę głupi. Tak, odporności na zimno i ogień. To może mi się przydać. To mi się na bank może przydać. Dobra. Jo, ale mi pochłonęło to wszystko. Jest tutaj zbroja turniejowa. Przejdź do many. Odporność na zimno. Korona. No. Coraz lepsze przedmioty. Hamelia, za to ma hazard. I sprzedaje miksturki. Fajnie.
Ona też nie ma jakichś fantastycznych przedmiotów. Ech, no i co? Ubiję Mefista. To też wsadzamy tutaj. Właściwie to możemy. Tak. Co? Odporności na trucizny. I także tak, nie wyruszamy jeszcze nigdzie, ponieważ to jest koniec tego odcinka. Żegnam się z wami w fortecy Pandenion... Pandemonium. Nie wiem, jak to się czyta. Pandemonium. No. Ale jeszcze Tyrael.
Dobrze znowu cię widzieć. Pokonanie Mefista to wielkie zwycięstwo. W tej zapomnianej.
No i z nim można tylko porozmawiać tak samo. I poszukaj Izuala w równinie rozpaczy. Ja nie mogę, ja... Ja nic z tego aktu nie wiem. Nigdy w niego nie grałem tak od początku, żeby robić te wszystkie trzy zadania. No trzecie to wiadomo, z Pieczęcie i Diablo. Bo to akurat grałem u brata, bo mi kazał, bo on gdzieś tam jechał. Ale tak czy inaczej Izuala, no kurde, no gdzie go spotkać? Ja nie wiem, dokładnie. Piąty akt dla mnie tym bardziej jest dziwny, ale jakbym nie grał w dodatek, to by to był już ostatni akt. A że gramy w dodatek, to jest przedostatni akt. No ale można powiedzieć, że jak skończę ten akt, to skończyłem grę Diablo dwa. No i to by było na tyle, tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!